O, tu jest główne wejście. Ale rączki porobione. No creepy. No siemanko, z tej strony Urbex with Passion. I generalnie jest ciemno, tak, jest ciemno. I kierujemy się w stronę opuszczonego ośrodka, który jest gdzieś tutaj. Także zobaczymy sobie, co z niego zostało, bo słyszałem, że zamienił się w małą ruinkę. Jest to generalnie chyba jedna z moich takich pierwszych eksploracji po ciemku na moim kanale. Także w sumie nie wiem, czego się mogę spodziewać. Tak jeszcze nie zwiedzałem. Fajnie, że nie ma okien z tej strony na tamten dom. Dobra. Tu mamy basen. Basen już bez wody. Tu mamy ośrodeczek. Dobra, wbijamy. No i mamy pierwszy pokój. Jak widać, grzyb się bierze za ten ośrodek już powoli. Mamy telewizor. Mamy stoliki i chyba tam jest grzejnik elektryczny. I toaleta oczywiście. O, tu nie mogę świecić, bo tam jest ulica. Tam jeździ trochę aut. A tu mamy główny hall. Poszło szybko. Hall, to znaczy, tu jest stołówka. W zasadzie to chyba była, bo jak widać jest już troszkę pokiereszowana. No ale tak ona się prezentuje. Jest to generalnie ośrodek wybudowany w latach 70., a między 80., coś tego typu, w górskiej miejscowości, także to jest górski ośrodek. Tu mamy mikser i tu mamy jeszcze nartę. No właśnie, to wskazuje, że to jest ośrodek górski, taki typowy.
Dobra, przejdziemy sobie powoli dalej. Tu mamy kominek. Kominek już jest zniszczony, niestety. W sensie hotel jest opuszczony mniej więcej kilka lat. Został opuszczony ze względu na to, że brakło mu funduszy na remont, a dach zaczął przeciekać. I niestety to konkretnie zrujnowało ten hotel. Tu mamy chyba zaplecze baru. Jakieś papiery, masa papierów. Znaczy no jeszcze nie taka masa, ale trochę ich jest. I tak. Jeszcze zostały kufle, okocim, tyskie, żywiec, warka. No kufle z baru, jesteśmy za barem. Tutaj chyba jakieś biuro, bardziej administracja. Widzę resztkę drukarki, bezpieczniki ptaka, kalendarz z 2017 roku i papiery. Bardziej takie katalogi i bank spółdzielczy. O, czy nawet jakieś bankowe informacje. Mały kalendarz. Lodóweczka taka spora. Przewrócona. A tu... O, ptaszur. Nie, nie da się okno otworzyć chyba. O, nie, da się, da się. Dobra, otworzę ci. Może trafisz. Dasz radę. Dawaj, dawaj, dawaj. Dasz radę. No, prawie, prawie, prawie. Dawaj, dawaj. No. Jeszcze troszkę niżej, troszkę niżej. No nie rób kółek, tylko leć niżej. No nie mogę tak tu wieczność stać. Mam nadzieję, że trafi. Otworzyłem mu okno, będzie miał łatwiej na pewno. Tu mamy śmieci. Tu mamy chyba toaletę. Taką dosłownie. I tak, dotarliśmy do kuchni. Tam się nie będę zagłębiał. I tu mamy taką coś a la świetlicę. Będziemy trochę z głównej drogi widać niestety. No. Taką świetlicę tu mamy, a tu co? No tu coś ketchupem napisane. No to co? Zmierzamy dalej. Okej, tu byłem. Tu wszedłem w zasadzie. O, to jest z drugiej części takie wyjście. Dobra. Toaleta raz, toaleta dwa. I zaczynamy pokoje gościnne. Tutaj mamy stół do ping-ponga rozwalony.
Tutaj już takie łóżeczka. Mamy piłkarzyki. Piłkarzyki niestety strasznie zostały już. Kolejny pokoik. I kolejna toaleta, ta jeszcze w takim niezłym stanie. Jak widać, nic nie jest zniszczone za bardzo. Dobra, tu widzę, że jest jeszcze wejście na górę, ale zanim góra, to my jeszcze pójdziemy na dół, bo widziałem zejście. O, tutaj toaleta. I tam pokój. Nic nie widzę ciekawego. Tutaj lustro rozbite. No i kolejny pokój. Niestety pustka, komar tylko jakiś. No niestety ośrodek już jest dość, dość zniszczony po prostu. Kolejny pokój. Lecimy na dół. O, mamy zejście. Tutaj troszkę rozwalone. O Jezus, znowu zawał. Lustro. Idealnie mi się odbiło w moją stronę. Myślałem, że tu coś się świeci. Dobra. Większy krok. I tak, tu widzę parasol. I tutaj jakiś składzik, taki warsztat typowy. I widzę znowu masę tych magazynów, czy katalogów takich. Tak, podatki, kasa, ja pierniczę. Bilans. Tu w ogóle jest recepcja gdzieś. No, także ośrodek posiadał... O, ale w ogóle wymazane drzwi. Ośrodek posiadał takie rzeczy jak na przykład sauna. Stoły do ping-ponga, do piłkarzyków, jak już widzieliście zresztą. No taki górski ośrodek. Miał jeszcze wypożyczalnię sprzętu sportowego. I tak, tu mamy jakieś magazyny. Czyli rzeczy się tutaj zostawia. O, chyba podziemia kuchni, taka bardziej kuchnia niż tam na górze. Myślę, że tutaj większość posiłków była przygotowywana. Stare mikrofalówki. O, jakieś naczynia. Znaczy narzędzia. Mikrofalówka ponownie. O, nawet mamy zastawę. Proszę bardzo, jakieś wazy. Nawet mamy robot kuchenny Kasia. Czyli chyba must w każdym polskim domu. Tak, winda kuchenna. O, taki w ogóle to jest chyba jakiś... Nie, to jest chyba jakiś grill czy coś tego typu. Grill. O. I znowu jakaś waga rozwalona. Druga część Kasi. Czajnik. I tak. To jest boczne wejście chyba. Jakieś pralnie.
Tak, tu mamy boczne wejście. I mamy też schody na dół. Paletki do badmintona też mamy. Ciekawe, gdzie to prowadzi. A, tu nic nie ma. Taka spiżarka jakoś. Coś tego typu. Tak. I zastawa. Dużo zastawy. O. Kolejne magazyny. Tym razem takie bardziej rzeczy niekuchenne. Chociaż w sumie też trochę. To jakaś na przykład spis inwentarza. <clears throat> No i takie rzeczy. Tu chyba jakaś, tu jest chyba pochłaniacz. Akwarium, choinki i wlepki. Tutaj znowu magazyn. Magazyn. O, tu już byliśmy. Czyli takie kółko zrobiliśmy. To idziemy tam. Farbę tu mamy. O, tu jest główne wejście. <laughs> Ale rączki porobione. No creepy. Tutaj mamy rozdzielnię. Mamy pokoje na dolnych piętrach. Tak. Mamy toaletę, mamy pokój. O, i masę nart. Bardzo, ale to bardzo dużo nart. Czyli sprzętu sportowego, którego można było tu wypożyczyć. Kolejne pokoje. To w nieco lepszym stanie niż te na górze. Tu toaleta to nie. I kolejny pokój. Naprawdę są w fajnym stanie. Nie ma tragedii. Znaczy, no dobra. Cały ośrodek to jest taka melina troszkę. Ale no, zwiedzało się gorsze miejsca. Tu się chyba coś lekko fajczyło. Mam taki fajny stary telewizor. Tu jest jeszcze szyba, tak propos. I tam dopiero jest ta reszta tego telewizora. To chyba były jakieś szczury albo myszy. Dobra, gdzie tu się na górę szło? Tu. Dobra. To idziemy na górę. Tak, te pokoje są najlepsze, z tego co wiem. Jakkolwiek to brzmi. Pierwszy pokoik. Tu trzeba się trochę przycisnąć. Widzę jakiś klosz, kinkiet. Drugi pokoik. Trzeci pokoik. I czwarty z wyjściem na strych. Ha.
Teraz tak, który to był? Tu jest łazienka, czyli to był ten. Trochę ściemnimy. Mamy duże łoże. I tak. Mamy wyjście. Mamy wyjście na dach. Nie wiem, czy cokolwiek będzie widać. Spróbuję to rozjaśnić w nagraniu. Dobra, jesteśmy na dachu. Tu mamy w ogóle wyniesione stoliki. Tak sobie to obejdziemy, trzeba uważać na piorunochrony tylko. Tak, tam się coś świeci, czyli tam pewnie nadajnik działa. Nadajnik do telefonii komórkowej. No, taki ośrodek. Niezbyt spory. Mały też nie jest. Tu jeszcze są domki letniskowe, ale to jest tak pozarastane. I one są w tak opłakanym stanie, że nawet naprawdę nie ma sensu, żebym się tam pchał. Dobra. Tak się poplączę tutaj troszkę. I też będę zwijał powoli. Tu mam panele, solary i pokoje. Ciekawe, czy otwarte. Tak, otwarte. Tu możemy nawet sobie tędy wejść. Proszę bardzo, jesteśmy w środku. Dobra, tu nic nie było, także w tył, w zwrot. Jeszcze zrobię parę zdjęć, żeby coś było na mojego Instagrama, na którego zapraszam. Jest link w opisie. Tak, tu jakaś toaleta. Jeszcze muszę znaleźć jakiś fajnie zachowany pokój, żeby mieć zdjęcie. No, taki spokojny urbex. O kurde, w studzienkę wpadłem. Także nie polecam urbexu w nocy. Dobra, trzeba powoli zwijać stąd. Już na pewno ktoś mnie widział. Z tym światłem. Jesteśmy w centrum wsi, tak jakby. Idziemy powoli ścieżką. Wracamy stąd. No. Także to myślę, że by było na tyle.
To był opuszczony ośrodek w górskiej miejscowości. Ja byłem Urbex with Passion i widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Na razie.